Dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam dwie postawy. Kiedy sięgniemy do czwartego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza, to zobaczymy postawę tłumu. Tłumu, który słucha Jezusa, Jezus głosi z mocą, a tłum nie dowierza. I potem ta postawa prowadzi wręcz do szału. Do szału ten tłum, który nie słuchając Jezusa, który nie wierząc Jezusowi tak naprawdę, kiedy słyszy prawdę, smutną prawdę o sobie samych, nie jest w stanie przejść ponad to. I napełnia się gniewem, napełnia się szałem. Bo Jezus mówi prawdę o tym tłumie, że żaden prorok w swojej ojczyźnie nie jest dobrze widziany. I poświadcza to przykładami ze Starego Testamentu. Kiedy tłum to słyszy, wpada w gniew, napełnia się gniewem. I tu pojawia się pytanie, czym się napełniasz, kiedy słyszysz niewygodną prawdę dla ciebie? Jak reagujesz, kiedy słyszysz, kiedy ktoś ci mówi coś, co tobie nie pasuje? I widzimy właśnie postawę tłumu, który rzuca się na Jezusa. I postawę Jezusa, który widząc ten tłum, który się na niego rzuca, który chce go po prostu zabić, Jezus reaguje spokojem. I to nam pokazuje kolejną rzecz. Tak jak wczoraj zobaczyliśmy, że zło może dosięgnąć człowieka, tak tutaj widzimy, że zło nie dosięga Boga. Zło nie może wyrządzić Bogu krzywdy. Ale też moc spokoju Jezusa, że Jezus jest ponad tym. Tak jak też ty możesz być ponad tym, że ktoś wobec ciebie staje oporem albo po prostu przykład tego, że możesz rozważyć na spokojnie, co ktoś do ciebie mówi, a nie po prostu reagować spontanicznie, czasami gniewem.